Cześć, zapraszam Was do malowniczego Golubia-Dobrzynia. To właśnie tutaj nagrywamy swoje filmy, a teraz Wy macie możliwość zobaczenia tego miejsca na żywo. Już od 16 maja startujemy z ogólnopolską serią wycieczek na poletka pokazowe. Codziennie przez 5 dni w tygodniu do 8 lipca będziemy tutaj gościć rolników z wszystkich zakątków Polski. W tym roku skupimy się na 5 grupach tematycznych. Wszystko zaczyna się od gleby, piąta tona rzepaku z hektara, jak prowadzić uprawę pszenicy wysianą po kukurydzy, różne aspekty odchwaszczania zbóż ozimych i nowości odmianowe. Naszym klientom zapewniamy dojazd autokarowy w obie strony, dawkę solidnej eksperckiej wiedzy i smakowity obiad w pięknej restauracji. Nasze poletka prowadzimy w sposób maksymalnie zbliżony do gospodarskiego. Nie ubarwiamy, nie przycinamy do linijki, nie koloryzujemy. Pracujemy tutaj na glebach trzeciej, czwartej klasy, to znaczy, że borykamy się z takimi samymi trudnościami jak 60% polskich rolników. Zapisy trwają u naszych handlowców, także zapraszamy do kontaktu i zarezerwowania sobie terminu w kalendarzu. Do zobaczenia!